Historia właśnie nie jest zbiorem dat, pojęć, nudnych formułek. Ci ludzie faktycznie nie modlili się tylko i wyłącznie, zdradzali, popełniali różnorakie przestępstwa, słowem byli tacy jak my. Oczywiście, co niektórzy wychodzili poza ten margines tak zwanej normalności. Skąd pomysł? Aby właśnie pokazać, że ci ludzie byli tacy dokładnie inni niż ci wzięci z tej naszej formułki. Są to postacie zróżnicowane. Chciałem w tej książce pokazać ludzi z bardzo szerokiego wachlarza społecznego. Jest to na przykład człowiek nietuzinkowy Antoni Jacewicz, który w, w początkach osiemnastego wieku został no, samozwańczym mesjaszem i próbował, przynajmniej tak mu się wydawało, leczyć zarazę. Oczywiście bezskutecznie, ale różnorakie perturbacje. Na drugiej stronie tej palety społecznej mamy króla Stanisława Augusta Poniatowskiego, a w zasadzie jego perturbacje, czy perturbacje z jego pogrzebem, ponieważ jego zwłoki krążyły między Petersburgiem, Wołczynem, a ostatnio Warszawą. I mamy gdzieś pośrodku wielkiego magnata, magnata, którego wszyscy doskonale znamy i kojarzymy. To jest Szczęsny Potocki. My go kojarzymy z Konfederacji Targowickiej, ja zaś pokazałem te młodzieńcze jego lata, ten najbardziej chyba dramatyczny okres w jego życiu, kiedy zakochał się był, to nawet jemu się zdarzyło, w pięknej dziewczynie Gryzeldzie Komorowskiej i nie stanął w jej obronie. Jego rodzice zamordowali tą dziewczynę. Niektóre te, nazwijmy, opowiadania są efektem pracy źródłowej. No, przy okazji pracy historyka wyciąga się różnorakie szpargały z archiwów. Inne zaś są to wydawnictwa źródłowe, które są, krążą już na rynku. Wreszcie są to liczne opracowania e, historyczne, e, które e, no, krążą w, w szerokim bądź wąskim obiegu. Niektóre są to książki z dziewiętnastego wieku, które już dawno zostały przez nas zapomniane. W związku z tym no, próbowałem pokazać e, także e, poprzez bibliografię, poukazywanie bibliografii właśnie te źródła, na których pracowałem. Jest to w, troszeczkę tytuł mylący, jako że każda z tych opowieści oparta jest po pierwsze o prawdziwe wydarzenie. E, oczywiście ja je jakoś interpretuję. Po drugie, jest pre, pretekstem do opowiedzenia każdej z nich jest bardzo konkretny proces sądowy. Czyli jest tu troszeczkę opowieść także o dawnym prawodawstwie. Oczywiście daleki jestem od pokazywania kodeksów i tego typu Unormowań prawnych, to prawo jest żywe, stosowane. W wypadku na przykład wspomnianego Szczęsnego Potockiego jest to sprawa rozwodowa. Problem jest tylko taki, że to była sprawa rozwodowa z denatką, ponieważ ta kobieta już nie żyła. Ci ludzie z siedemnastego osiemnastego wieku żyli w dokładnie w takich samych sensacjach, tylko że one inaczej się rozchodziły. Sprawa Szczęsnego Potockiego na przykład była szeroko komentowana. Krążyły pisma ulotne, ludzie na ten temat dyskutowali. Tak samo jak i w wypadku kolejnej takiej opowieści o takiej aferzystce, pani Dogrumowej, tak z rosyjska się nazywała, mimo że tak naprawdę nie wiadomo jakiego było pochodzenia, Austriaczką, Holenderką, nikt tego nie wie. Także te sprawy krążyły i były tak samo rozpatrywane, omawiane jak w dniu dzisiejszym.